Witam Cię serdecznie na kanale Nauka i Eksperymenty. Zapraszam do oglądania. Chemiczne jojo. Co jest potrzebne? Soda oczyszczona, olej, zabarwiony ocet, słoik, pipety lub strzykawki. Krok po kroku. Do słoika wsypujemy oczyszczoną sodę i wlewamy olej. Zabarwiony ocet wkraplamy do słoika. Teraz możemy podziwiać samodzielnie wykonane chemiczne jojo. Dlaczego tak się dzieje? Ocet to wodny roztwór kwasu octowego CH3COOH. Soda to wodorowęglan sodu. Sól o wzorze NaHCO3. Ocet ma większą gęstość niż olej, więc opada na dno naczynia. Kiedy dotyka do powierzchni sody, zachodzi reakcja octu z sodą oczyszczoną. W wyniku reakcji sody oczyszczonej z roztworem octu powstaje dwutlenek węgla. Gaz ten otacza kolorowe krople puszczonego octu, a te stają się przez to lżejsze i unoszą się z nim do góry. Dwutlenek węgla transportuje je tylko do powierzchni oleju, gdzie sam się ulatnia. Pozbawiony gazu ocet opada na dno, gdzie zapoczątkowuje kolejną reakcję. Zapraszam Cię do subskrypcji kanału i kliknięcia dzwoneczka, aby nie ominąć następnego odcinka. Jeżeli filmik Ci się spodobał, zostaw lajka, a w komentarzu napisz, o czym powinien być następny odcinek. Jeżeli chcesz wykorzystać zdobytą wiedzę w praktyce, zobacz moje eksperymenty, które właśnie wyświetlają Ci się na ekranie. Do zobaczenia, cześć!